Jak nazywał się ojciec proroka Jeremiasza? Chiliasz. Gdzie i jak długo Achab, syn Omriego, rządził Izraelem? W Samarii przez 22 lata. Co symbolizuje baranek paschalny w Księdze Wyjścia 12? Chrystusa. Gdzie Jezus spędził większość swojego dzieciństwa? Nazaret. Które z czterech stworzeń w Księdze Objawienia miało twarz lwa? Pierwsze. Co Bóg, który rzekł, z ciemności niech zabłyśnie światło, rozświecił w naszych sercach, jak to opisano w 2 Koryntian 4? Światłość poznania chwały Bożej w obliczu Chrystusa. Co obiecał Bóg w Księdze Izajasza 1, nawet jeśli ich grzechy byłyby czerwone jak purpura? Staną się bielszymi niż śnieg. Jak długo król Asuerus urządzał ucztę, aby pokazać bogactwo i chwałę swojego królestwa? Przez 180 dni. Który kościół został upomniany w Apokalipsie święty Jana za letni zapał? Laodycea. Co Zorobabel i Jeszua zaczęli ponownie budować w Jerozolimie? Świątynię Bożą. Dokąd uciekł Joab, gdy dowiedział się, że Adoniasz został stracony przez Salomona? Do namiotu Pana. Ile lat panował Roboam? 17 lat. Ile ofiar całopalnych złożył Salomon w Gibeonie? 1000 całopaleń. Dlaczego Dawid wysłał posłańców, aby złożyć kondolencje po śmierci króla Amonu Naasza? Ponieważ Naasz wcześniej okazał mu łaskę. Jaki grzech popełnił Manases w Dolinie Hinom?
Przeszedł dzieci przez ogień, składał je w ogniu. Gdzie Jehu stracił Jezebel? Izrael. Czego dowodem jest wiara według listu do Hebrajczyków 11:1? Tego, na co się oczekuje. Przed kim, według 2 Koryntian 2, Paweł mówi, że przemawia i działa, jakby był w jego obecności? Przed Bogiem. Co, aż do czego włącznie, Duch bada i przenika? Nawet głębokości Boże. Który list Pawła podkreśla znaczenie darów duchowych i miłości? 1 listopada do Koryntian. Ile razy Piotr zaparł się Jezusa w dniu, kiedy Jezus został schwytany? 3 razy. Jaki widok ujrzały kobiety, gdy dotarły do grobu Jezusa? Kamień odsunięty od wejścia do grobu. Co Jezus ogłosił jako niezbędne do spełnienia przed końcem czasów? Rozgłoszenie Ewangelii wszystkim narodom. Jak nazywała się miejska osada, którą Dawid zamieszkiwał z pozwoleniem króla Filistynów? Siklag. Jakiego grzechu dopuścił się Joasz po śmierci Jojady? Czcił bożki i zaniedbał świątynię Pana. Jakie były wymiary miedzianego ołtarza, który wykonał Salomon? Długość 20 łokci, szerokość 20 łokci, wysokość 10 łokci. Co według proroctwa Joela starsi będą śnić, a młodsi widzieć? Sny i wizje. Jakie jest imię ludzi, którzy próbowali przeszkodzić Nehemiaszowi podczas odbudowy murów w księdze Nehemiasza? Sanbolej i Tobiasz. Jak modlił się Szczepan za tych, którzy go kamieniowali? Nie poczytaj im tego grzechu. Kto był synem Uzjasza i następcą tronu? Jotam. Na czym Abiasz oparł pewność zwycięstwa Judy?
Że Bóg był z nimi. Jaka jest pierwsza prośba w modlitwie pańskiej? Niech będzie święcone Twoje imię. Gdzie, według Psalmu 3:70, Bóg uderzył wszystkich nieprzyjaciół Dawida? W szczękę. Jak nazywał się Żyd z Pontu, którego Paweł spotkał w Koryncie? Akwila. Jakie niesprawiedliwe czyny popełniły synowie Samuela jako sędziowie? Brali łapówki i wypaczali sprawiedliwość. Jaką wizję o ostatnich dniach prorok Zachariasz przedstawił w swojej księdze? Sąd. Kto ukrył 100 proroków w jaskiniach i karmił ich podczas prześladowań Jezabel? Obadiasz. Na czym polega przewaga Żyda i jaki jest pożytek z obrzezania? Powierzono im słowa Boże. W którym roku swojego panowania Salomon rozpoczął budowę świątyni? Czwartym roku. Co Piotr ogłosił przed Sanhedrynem, że można znaleźć tylko w imieniu Jezusa? Zbawienie. Dziękujemy, że jesteś z nami do końca. Napisz swoje refleksje oraz wiedzę biblijną w komentarzach. Dzięki Twojemu wsparciu możemy przygotować więcej quizów.